Dzień dobry, widzowie. Chciałbym dziś pochwalić szczególnie kogoś. Nazywa się Wojtek i to mój przyjaciel ze szkoły. Więc bardzo dziękuję za udział. Tak czy siak nie przeszkadzam, rozpoczynamy grę o robieniu rosołu. Tak. Może bekon, bo ten jest płaski. Ten też. I ten, bo wiecie, w ten sposób nie wylecą mi z miski.
Yay!
No.
Yeah.
Okej. Okej, to nasz rosół gotowy. To znaczy nie wiem, czy można to nazwać rosołem. Ojej. Siemanko. Siemanko, zjedz mnie na śniadanko. No, tak czy siak nagrywamy dalej i przepraszam was za reklamę, bo po prostu nie umiem ich wyłączać. Dobrze. Helikopter, helikopter, kopter, kopter. Parakopter, parakopter, kopter, kopter.
Awesome.
No, mamy tu nasz helikopter, helikopter, kopter, kopter. Cóż, o Jezus. No cóż, może się nie zachwycił widzowie, ale co tam? Gra polega na przyjemnościach, a nie na płaczu. No, fajnie. Fajnie. O Jezus Maria. Niedługo to nic nie będziesz miał.
Okay. Bravo!
No, tak czy siak.
Amazing.
Więc fajnie, fajnie, fajnie. Dzielibyście coś takiego, bo ja chyba nie. Nie wiem czemu. Dobrze, widzowie. O, Huggy Wuggy. This is Huggy. No. Tak czy siak nagrywamy, widzowie. Całe szczęście, że tu krzyżyk jest. On fixam. O Jezus. O Jezus. O Jezus.
Whoa. Perfect.
No tak. Czyż jak tak prezentuje się nasza gra? Oczywiście polecam. Można łatwo wbijać poziomy. Widzimy się za kilka minut. Chłe, chłe, chłe.